Zgromadzonych tą dość późną porą przed telewizorami. Zapraszamy na czekające nas dzisiaj spotkanie. Kłaniają się Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Bardzo się cieszymy, że właśnie z nami spędzą Państwo najbliższe półtorej godziny. Przed nami z dawna wyczekiwane spotkanie. Dziś bowiem czeka nas pierwszy mecz finałów mistrzostw. W tej chwili, Jacek, jedno jest pewne. Piłkarskich emocji nam tu nie zabraknie.
To doskonała okazja.
Musi trafić! Świetnie, skuteczna interwencja. Pewnie się czuje z piłką, odważnie prowadzi atak. Centra Cristiano Ronaldo. Aj, no niestety, ładnie zapowiadała się ta akcja, ale obrońca dobrze w odbiorze. Havertz. Piłka wraca do Havertza. I bardzo dobrze teraz odczytał zamiary. Losy meczu mogą zależeć od postawy Bernardo Silvy. Czy poradzi sobie z presją?
Mało kto tak prowadzi grę i rozumie się z drużyną. Nie zdziwię się, jeśli totalnie zdominuje środek pola, zawiadując większością akcji zespołu. I nie jest przy tym istotne, czy osobiście coś strzeli, bo tak czy siak obrona musi się mieć na baczności.
Czy poda piłkę do jednego z kolegów? Ach, mieli piłkę i wydawało się, że mieli też pomysł na akcję. No ale wyszło jak wyszło. Uwaga, piłka za plecy obrońców. I mamy skuteczny odbiór. Świetne zachowanie. Ładne teraz podanie. Ale podanie przejęte. Ljungberg. Gol! Wychodzą na prowadzenie! Prowadzą zatem 1-0. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Piłka trafia do Cristiano Ronaldo. Vinicius Junior. Jest! Dwie bramki przewagi! A ledwie chwilę temu świętowane było prowadzenie. 2-0. Gramy dalej.
I teraz idzie w kierunku środka. Co wymyśli w tej sytuacji? Gol! Tracą już tylko jedną bramkę. Wystarczy jedna składna akcja. Mamy teraz wynik 2-1. Niezły pomysł na akcję, ale ostatecznie górą wyszli z tego obrońcy. Piłka pod nogami Kyle'a Walkera. Zaraz może być groźnie, obrońcy muszą zareagować. Zakaria. João Cancelo. Fredrik Ljungberg. Dobrze wyglądał ten atak, to mogło się udać, ale piłka została przejęta. Piłka przekroczyła linię boczną. Out. Co teraz zrobi Bernardo Silva? Bernardo Silva! Ależ Portugalczyk się teraz zachował. Spokój przy wykończeniu. Na tablicy wyników 3-1. Ljungberg. Co teraz zrobi Bernardo Silva? Tak, proszę Państwa, to jego druga bramka w tym spotkaniu. Ma naprawdę ogień w nogach. Rzadko widuje się tak ostre, tak jednostronne strzelanie już w pierwszej połowie. No cóż, wynik wygląda jak wygląda, jakby już było pozamiatane. Minimalnie niecelne to podanie. Drużyna przeciwna zacznie jednak od autu. W posiadaniu piłki teraz Havertz. Dobrze poradził sobie w polu karnym.
Drużyna gospodarzy rządzi pod względem posiadania piłki. Nie jest więc zaskoczeniem wynik, jaki widnieje na tablicy. Dyktują tutaj tempo, stwarzają sobie sporo okazji, a do tego imponują skutecznością. Rywale wyglądają na bezradnych i zdziwię się, jeśli zdołają wrócić do gry.
Dużo miejsca teraz z boku. Może tamtędy poprowadzić akcję. I teraz wychodzą z kontrą. Będzie groźnie. Obrońcy nie bardzo kwapią się z powrotem. I tracą piłkę. Dobrze zapowiadający się kontratak nie przyniósł im korzyści.
Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. W posiadaniu piłki teraz Havertz. Szansa! Havertz! Gol! Co za piłkarz! Kai Havertz! I po tej bramce jest 4-2. W posiadaniu piłki teraz Havertz. Szansa na kontakt? Nie tym razem! Świetna interwencja!
Tak, już myślałem, że strzeli drugą bramkę, ale piłka nie chciała trafić do siatki. Zobaczymy, czy dostanie więcej takich okazji.
I teraz akcja w drugą stronę. Mamy informację, że do meczu zostanie doliczona 1 minuta. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. Zmiana stron i rozpoczynamy drugą połowę meczu. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Flyboys rozwijają skrzydła. Może być groźnie. Ale ta akcja jednak nie będzie miała dalszego ciągu. Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. No i brawo, to co Państwo widzicie, to wysoki pressing. Piłkę dostaje De Jong. Zakaria dostaje piłkę. Ładne teraz podanie. Mamy jednak gwizdek, Jacku.
Tomku, przyznam, że sam tego spalonego to bym nie wyłapał. No niewiele tutaj zabrakło. Dobre podanie, dobre wyjście na pozycję.
No i po zagrożeniu, dobry odbiór. Uwaga, okazja! Co za parada Thibaut Courtois, wydawało się, że nie sięgnie. Krótkie rozegranie teraz. Bez faulu, czyściutki odbiór. Ronaldo.
Co teraz? Uwaga, piłka w grze! Teraz Brolin. Wow, a skąd on tam się wziął? Uratował zespół przed najgorszym. Podanie do Brolina. Piłkę dostaje Havertz. Komfortowo zatrzymuje ten strzał. Mogą ruszyć z kontratakiem. Zobaczmy, jak to się rozwinie. I stracona piłka. Ten kontratak nieźle się zapowiadał, ale nic z niego nie wyszło. W posiadaniu piłki teraz Havertz.
A reminder that foul and abusive language will not be tolerated in the stadium.
Pozostało jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka.
Thank you.
Bardzo teraz inteligentne zachowanie w obronie i mamy przechwyt piłki. Dobra intuicja, jest przejęcie. Dobrze go teraz znalazł. Szuka sobie teraz miejsca do ataku. Podręcznikowa wprost interwencja w polu karnym. No i chyba teraz ruszą z kontratakiem. Uwaga! Nie może tego zmarnować! Tak! Znowu bramka! Co za mecz! Olbrzymie straty niemal całkowicie odrobione. Piłka nożna jest niesamowita. I Bernardo Silva. Ładny fragment gry. Próbują rozklepać rywali, znaleźć lukę. Aj, takim podaniem wystawia nerwy kibiców na próbę. Nie, niepotrzebne to było. Utrata panowania i piłka poza boiskiem. Nic z tego nie będzie. Przechwyt. Flyboys zamierzają teraz zaatakować. Róg dla Flyboys.
Reus.
Substitution for the visitors. Coming off the pitch,
Mają pomysł na krótkie rozegranie.
Zaha, to be replaced by Bukayo Saka.
Teraz Brolin. Takie zagrania wymagają żelaznych nerwów. I teraz dobra okazja do kontry. Piłka trafia do Cristiano Ronaldo. A jednak górą Ter Stegen, choć piłka zdawała się być poza jego zasięgiem. Correa ma piłkę. Udana teraz interwencja. Za chwilę sędzia zakończy mecz i Jacku, szczerze, to można było chyba wcześniej domknąć wynik, zwłaszcza u siebie.
No, powiem ci, że wszystko się tu może zdarzyć. Obie ekipy, popatrzmy, muszą to strzelić.
Gol, proszę Państwa! Z trzybramkowej przewagi nic już nie zostało. Co za mecz! Mamy remis! Niezwykłe, z jaką determinacją zespół podjął skuteczny pościg w tym meczu. To był naprawdę imponujący pokaz mentalnej siły. Zobaczmy, ta akcja może okazać się decydująca. I Bernardo Silva. Dobra sytuacja, można ruszać z kontrą. Piłka teraz przy nodze Korei. Miała być kontra, a tymczasem jest strata. 5 minut do końca regulaminowego czasu gry. Ale podanie przejęte. Teraz uwaga, agresywny pressing przynosi przechwyt. Może być z tego okazja. Crespo. Zabrakło precyzji, mogą teraz tego żałować. Doskonale bramkarz. Takie interwencje pod koniec meczu mają podwójną wartość. Utrzymują drużynę w grze i dodają pewności partnerom.
A
Ależ teraz znakomita interwencja. Co za refleks!
gdyby to wpadło, byłoby na pewno po meczu wspaniała parada.
90 minut nie przyniosło nam rozstrzygnięcia. Zaczynamy więc pierwszą połowę dogrywki. Czy może teraz doczekamy się przełomu?
Szansa! Czy przełamie impas? Ależ teraz interwencja bramkarza.
Bardzo groźnie to wyglądało. Koledzy z obrony na pewno będą mu wdzięczni.
Wychodzą z kontrą, jest tam paru zawodników. I już po kontrataku rywale odebrali im piłkę.
Statystyka posiadania i tablica wyników mówią o tym meczu w zasadzie wszystko. Wyrównany mecz połączony z odważną grą do przodu. Dla neutralnego fana ten mecz mógłby się zapewne zakończyć takim wynikiem, bo jest zdecydowanie sprawiedliwy. Ale kibice obu drużyn będą... Ale popatrzmy, bo mają okazję.
Dobra interwencja przy tym groźnym uderzeniu. Ciekawy wariant krótkiego rozegrania. Saka otrzymuje podanie. Wow, a skąd on tam się wziął? Uratował zespół przed najgorszym. Ale teraz bardzo dobrze wygląda to podanie. Spalony, podanie wyraźnie spóźnione. Akcja przetrzymana zbyt długo i takie są efekty.
Tu trzeba było zagrać szybko. Wydaje mi się, że zabrakło wyczucia w czytaniu tempa gry.
Teraz do Owairana. Mamy centrę i tłok w polu karnym. Ale huknął, aż się bramka zatrzęsła.
Tyle, że piłka wylądowała nie po tej stronie siatki, co trzeba. Cóż, szkoda straconej okazji.
Bukayo Saka. De Jong ma teraz piłkę. Świetna okazja! Owairan przy piłce. Coś wspaniałego, jak ten zawodnik zachował się w obronie. Mamy informację, że do meczu zostanie doliczona jedna minuta. Ale uwaga, proszę Państwa, teraz kapitalna piłka. Ależ Courtois wybronił tę sytuację. Zabrzmiał gwizdek na przerwę. Zaczęliśmy właśnie drugą połowę dogrywki.
Piłka opuściła plac gry. Out. Piłkę dostaje De Jong. Może im dać prowadzenie. Piłka w siatce! Udało się!
Goal for the Cowboys, 21, Frenkie de Jong.
Najpierw odrobiona strata, a teraz prowadzą. Do końca nie zostało wiele i ten gol może rozstrzygnąć o wyniku. Ryzykownie, ale skutecznie. De Jong ma teraz piłkę. Teraz piłka do Alowairana. Niewiele czasu zostało, ale może z tej akcji. Broni, ale piłka nadal w grze. Wciąż groźnie. Niepotrzebna strata i może być groźnie. Tak jest! Wyrównująca bramka! To rozbudza nam apetyty na coś więcej. Wynik raz za razem nam się zmienia. Idą łeb w łeb. Schodzi w kierunku środka boiska. Saka otrzymuje podanie. Będą musieli wymyślić coś naprawdę specjalnego, aby przedrzeć się dzisiaj przez taką defensywę. Zegar tyka. Czasu jest naprawdę niewiele. Jeśli teraz strzelą, znacznie przybliżą się do wygranej. I teraz piłka w rękach bramkarza. W posiadaniu piłki teraz Havertz. Mistrzowski teraz odbiór we własnym polu karnym. Bierze teraz na siebie ciężar gry. Okazja! Jest gol! Proszę Państwa, czekaliśmy na to! Doczekaliśmy się! Piękne trafienie. Kibice naprawdę mają powody do radości. Bramka za bramką i wygląda na to, że to jeszcze nie koniec tej radosnej strzelanki. O, Catenaccio to bym tego nie nazwał. Saka otrzymuje podanie. Da im teraz remis. Mamy bramkę! I znowu mamy remis.